Nautilus Radia Z.
Czwartek, 11:10. Witamy na pokładzie Nautilusa Radia Z. Mówi kapitan Robert Bernatowicz, jest Mirek Błach.
Dzień dobry.
Witamy naszego wspaniałego gościa, pana Waldemara Galosa.
Dzień dobry, witam uprzejmie.
Proszę pana, będziemy mówili dzisiaj o rzeczy, która jest zastanawiająca co najmniej. Będziemy mówili o tym, że planety mają wpływ na nasze życie. Czy pan może to potwierdzić?
Czy ja mogę to potwierdzić? Potwierdza to po prostu życie na Ziemi, które trwa już tyle milionów lat. Gdyby nie energia Słońca, promieniowanie, całe spektrum związane z promieniowaniem Słońca, to by w ogóle życia na Ziemi nie było.
Już nasi słuchacze wiedzą, że będziemy mówili dzisiaj o astrologii.
Nazywanej zresztą królową nauk swego czasu.
Tak. I jest to bardzo stara nauka. Mówi ona o tym, że planety, że układy planet mają wpływ zarówno na to, co się dzieje na Ziemi, jak i na życie pojedynczego człowieka.
Należałoby w ogóle spojrzeć głębiej. Nie tylko układ planet, to znaczy układ słoneczny związany z planetami, tylko cały kosmos jako taki, w formie pełnej, w całości, ma wpływ na funkcjonowanie życia na Ziemi.
No ale w jaki sposób? Przecież te planety są tak bardzo oddalone od Ziemi, to są minimalne siły, które tutaj oddziaływują na Ziemię, a tymczasem pan twierdzi, że to wpływa na to, że na przykład komuś się zdarzy jakiś nieszczęśliwy wypadek.
Teoretycznie, że to są bardzo małe siły. Wiemy, że masa Słońca wynosi 98,8% całej masy Układu Słonecznego. Wiemy, jak Ziemia jest duża, ile waży. I proszę popatrzeć, bardzo duża odległość Ziemi od Słońca, a mimo wszystko Słońce utrzymuje Ziemię. To jest ten sprawa sił odśrodkowych, sił grawitacji w ogóle. To dotyczy nie tylko Ziemi, dotyczy wszystkich planet, a więc wszystkiego, co się porusza w kosmosie. Przecież te nasze statki kosmiczne, które my wysyłamy, wykorzystują właśnie tą siłę odśrodkową, to przyciąganie do Ziemi, ale i do Słońca.
Tu kapitan statku. Mówimy o tym, że planety mają wpływ na nasze życie. To odkryli już bardzo dawno ludzie, a jak to się zaczęło? Posłuchajmy.
Astrologia sięga swymi korzeniami początków istnienia ludzkości. Archeolodzy odkopali kość sprzed 30 tysięcy lat, na której znajdują się znaki przedstawiające poszczególne fazy Księżyca. Astrologią 5000 lat temu zajmowali się babilońscy kapłani. Była ona znana również w starożytnym Egipcie, który miał ponoć tę wiedzę otrzymać od mieszkańców Atlantydy. 700 lat przed naszą erą w Babilonie wyznaczono 12 części horoskopu, które jako znaki zodiaku przetrwały do naszych czasów. Starożytni Grecy skojarzyli Słońce, Księżyc i planety ze swoimi bogami i boginiami. Na przykład planetę Wenus identyfikowali z Afrodytą, boginią miłości, a Jowisza z Zeusem, największym spośród bogów ich panteonu. Początki popularności astrologii w Grecji datuje się na 280 rok przed naszą erą, kiedy to na wyspie Kos jeden z babilońskich kapłanów założył szkołę astrologiczną.
Atlasy i katalogi gwiazd i planet wykonane przez Ptolemeusza aż do XVII wieku pozostawały niedoścignione pod względem precyzji, a jego Tetrabiblos był najbardziej znaczącą pracą na temat astrologii, jaką kiedykolwiek napisano. Ptolemeusz rozpropagował astrologię w Imperium Rzymskim. Święcie w nią wierzył pierwszy cesarz Rzymu August Wielki. Największymi przeciwnikami astrologii w starożytności byli pierwsi chrześcijanie. Oni to, wraz ze wzrostem swego znaczenia, doprowadzili do upadku astrologii w cesarstwie zachodniorzymskim. Ocalała ona natomiast w Bizancjum, skąd rozprzestrzeniła się na kraje arabskie. Dzięki temu w XII-wiecznej Europie odkryto ją ponownie z tłumaczonych na łacinę tekstów arabskich.
Ton nadaje Radio Z.
Uwaga, uwaga, jesteście na pokładzie Nautilusa Radia Zeta. Teraz słuchajcie mnie, zakochani. Jutro Dzień Świętego Walentego, Dzień Zakochanych i będziemy mówili dzisiaj o miłości. Musicie tego słuchać. Radio Z, Nautilus Radia Z.
Nautilus Radia Z.
Rodzimy się, każdy się kiedyś rodzi i który moment jest decydujący w narodzinach człowieka?
Tak.
O tym, że <clears throat> będzie akurat ta konstelacja planet będzie miała wpływ na jego życie.
Dla indywidualnego funkcjonowania człowieka na pewno jest moment bardzo ważny wyjścia głowy z łona matki i złapanie pierwszego oddechu. To jest bardzo ważne, bo w tym momencie jakby ustrój nowego, nowonarodzonego dziecka zaczyna sam indywidualnie funkcjonować.
Jak pan to tłumaczy, ten moment?
Do momentu bycia tam w środku organizm matki jest tym układem dla niego bardzo ważnym, bo dostarcza tlen i odżywianie. Natomiast co tutaj się dzieje? Człowiek w mózgu tutaj z tyłu, koło szyszynki, ma około 8000 receptorów światła. To jest tak zwana pozostałość trzecie oko każdego człowieka. I te receptory światła, one reagują właśnie na bodźce świetlne. W tym momencie, jak głowa wychodzi z łona matki, te receptory zostają uruchomione. W tym momencie zostaje uruchomiony tak zwany biorytm każdego człowieka, a więc rytm biologiczny związany z trwaniem życia. I to jest od urodzenia do śmierci.
Z jaką dokładnością musi pan znać moment urodzenia? Ja słyszałem kiedyś taką radę daną przez astrologa, bardzo znanego zresztą, Leszka Szumana, żeby urodziny dziecka zawsze były połączone ze stoperem, żeby łapać na stoperze moment wyjścia główki dziecka na zewnątrz. Jaką musi pan mieć dokładność?
Dokładność astrolodzy przyjmują 15 minut, w prawo, w lewo.
Czyli już te dziecko urodzone 15 minut później będzie miało jakby inne życie.
Już zupełnie tak. Tam się to przesuwa, bo jest kwestia przesuwania planet z domu do domu horoskopowego i wtedy zmienia tam sytuację. Zresztą sam proces w ogóle zapłodnienia i potem rodzenia jest ściśle związany z Z horoskopami rodziców. Tam się wychodzi, bo to przecież nie jest coś stworzone o tak, tylko to jest tak zwana ciągłość genetyczna, że narodzenie człowieka nie jest sprawą przypadku, tylko to wynika z horoskopów rodziców, z ich układów właśnie horoskopowych, a tak naprawdę układów genetycznych, między innymi. Każda z osób ma tak zwany piąty dom horoskopu, gdzie są zakodowane dzieci w jego horoskopie i tam dopiero układ planet u nich powoduje po pierwsze zapłodnienie, moment zapłodnienia, że on nie jest wybierany dowolnie przez rodziców, tylko takie są siły energetyczne, które działają na człowieka, że w tej chwili jest zapłodnienie, a nie na przykład miesiąc później.
Zdarza się czasami, że na jednym oddziale położniczym rodzą się dzieci w tym samym czasie. Tam są różnice kilku minut. Czy pan może potwierdzić takie przypadki, że oni później mają podobne losy?
Na pewno będą mieli podobne losy. <clears throat> Z tym, że to są bardzo rzadkie w ogóle przypadki. W szpitalach ktoś, kto pracuje, to wie o tym, że nigdy nie rodzą jednocześnie. Tylko są te przesunięcia o 20 minut, o 30 minut. Nie ma tak, że te porody są jednoczesne.
A bliźnięta?
Bliźnięta też są wyciągane, jest najpierw jedno, a potem po 20 minutach, po nawet i dłużej, wyciągane jest drugie.
Pan stawia horoskopy. Jak to wygląda?
Obliczam.
Przychodzi ktoś do pana
Przychodzi ktoś do mnie, ładnie go proszę, żeby sobie usiadł, podaje mi datę urodzenia, podaje mi godzinę urodzenia, miejsce urodzenia.
i co dalej?
No i rozpoczyna się ten moment jakby informacji, pełna informacja o horoskopie.
Rozumiem, że pan to wstukuje w komputer, bo w tej chwili astrolodzy posługują się komputerami.
Bo żeby szybko to było możliwość obliczenia, ja to szybko wbijam w komputer, mi wychodzi obliczenie od razu wydruk, ale to jest taki fragment dopiero, bo następnie ja muszę obliczyć tranzyty na bieżące, aktualne przebiegi planet, żebym wiedział, co się dzieje u danej osoby, jakie zmiany zachodzą. Po drugie, horoskop ja sprawdzam, a więc ja tutaj opowiadam, co tutaj się dzieje, co widać. Ja pytam, czy to jest prawdziwe, czy to potwierdza się, bo wtedy ja potwierdzam horoskop, w ogóle ja potwierdzam godzinę urodzenia. U wielu osób godziny urodzenia są zakłamane, a że horoskop, ten pierwszy dom horoskopu mówi i o wyglądzie zewnętrznym, jak ta osoba wygląda, cienka, gruba, chuda, krzywa, jakie nosi ubrania, jakie kolory, jaką biżuterię, to
Praktyka pana potwierdza to, że na przykład można odczytać, że ktoś będzie gruby?
tak, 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 dokładnie. To jest po prostu zakodowane.
Czy te wszystkie diety nic nie dadzą?
Nic nie dają, tak. To samo zresztą trzeba by zacząć od tego, że horoskop tak naprawdę pokazuje nasz układ wewnętrzny DNA. I ten proces, który my nazywamy, ten biorytm związany z życiem, to jest właśnie uruchomienie tej linii DNA, która ma ten układ spiralny I tam jest właściwie cały program naszego życia zakodowany. A horoskop tylko daje możliwości odczytania tego.
Już wiemy, że pan może odczytać, jak to dziecko, czy ktoś będzie wyglądał, czy będzie gruby, czy będzie chudy. Co jeszcze pan może odczytać z tego horoskopu?
Dokładnie wszystko.
To znaczy, czy jakieś wydarzenia, które
Jakie uzdolnienia, wydarzenia, uzdolnienia, jakie kierunki będzie wybierał, jeśli chodzi o wykształcenie, o zawód, kiedy nastąpią zmiany, potem sprawy małżeńskie, ile, jaki typ partnera przyciąga, potem kiedy te momenty będą no, bardzo dobre, wesołe, high life, a później kiedy to się będzie rozkładało.
Duża wersja małżeństwa. Tak, to jest pan w stanie odczytać rozpad małżeństwa?
Oczywiście. No tam jest też zakodowane, tam jest zakodowana ilość małżeństw, potem poszczególne typy, jakie typy partnerów będą tutaj, bo tam też są pokazane poprzez planety, że najpierw jest taki, potem jest taki, potem jest taki, układy potem formalne, a więc legalizowane lub układy nielegalizowane, to też są pokazane.
A jak jest na przykład ze skłonnością do alkoholu? Ja kiedyś słyszałem, że można odczytać.
Też wszystko jest poszczególne części organizmu, jak funkcjonuje.
Jak przychodzą rodzice z dzieckiem na przykład i pan oblicza horoskop dla dziecka, mówi pan rodzicom o tym, że no może troszeczkę pić w przyszłości to dziecko.
Tak. To ja twierdzę, tak, oczywiście ja pokazuję, mówię, które miejsca są jakby słabsze w organizmie, które należy osłaniać, z którymi będą później problemy.
Jak ci rodzice to przyjmują?
Spokojnie przyjmują, wręcz niektórzy są zadowoleni, bo oni wiedzą wtedy, na co zwracać uwagę.
Tu Nautilus Radia Z. Spotykamy osobę, podoba nam się wszystko, sposób jej mówienia, jej oczy, jej usta, jej głos. Czy to jest ta osoba? Być może odpowiedź na to pytanie uzyskacie jeszcze dzisiaj. Nautilus Radia Z. To straszne pytanie, ale trzeba je zadać. <clears throat> Czy pan może z horoskopu odczytać datę śmierci danego człowieka?
Jeśli ja mówię, że to jest rytm tak zwany biologiczny od urodzenia do śmierci, w związku z tym tutaj jest ta możliwość też odczytania, sformułowania dokładnie co będzie powodem zejścia i kiedy.
Ale pan mówi o takich zejściach naturalnych, chorobach, czy także o wypadkach na przykład.
Wszelkiego rodzaju.
No ale DNA człowieka nie koduje go, że na przykład pewnego dnia on wpadnie pod samochód.
Jest tam zakodowane. To jest program, o którym my jakby bardzo mało wiemy. Punktów DNA, właśnie tych wycinków DNA jest w ogóle 80 tysięcy. W tej chwili lekarze odkryli dopiero 16 tysięcy. Natomiast jakby w horoskopie jest pokazane całe to 80 tysięcy W związku z tym tam jest jakby taki program. To nie jest jakby brane z powietrza, tylko to jest potwierdzane na podstawie badania horoskopów osób, tysięcy osób, które już odeszły, funkcjonowały. Właśnie jeśli to były wypadki, nawet zamachy, to też jest to pokazane.
Zdarzyło się panu komuś powiedzieć, grozi panu niebezpieczeństwo, grozi panu śmierć.
Mówiłem tak. Powiedziałem facetowi, bo był u mnie tam facet, ja powiedziałem mu, że ma bardzo silne zagrożenie, jest sprawa no, wewnętrznego jakby funkcjonowania organizmu, sprawa krążenia, sprawa tam dwunastnicy, trzustki, cukrzycy, o tych spraw. Ja go po prostu mówiłem, prosiłem go, żeby on poszedł sobie do lekarza, zbadał się natychmiast, żeby to unormować, zobaczyć, co się dzieje. On oczywiście to olał, bo tam się przyjął to lekko i za miesiąc dostał wylewu do głowy.
Przychodzi do pana człowiek, który ma szczęśliwe życie, rodzinę, dobrą pracę i nagle się...
Nie przychodzi.
No ale załóżmy, że przyjdzie i
Taki, który jest szczęśliwy i wszystko mu idzie gładko, to on w ogóle nie przychodzi.
Ale czy są tacy ludzie w ogóle, to inna sprawa.
W pewnych okresach swojego życia. Bo to jest, nie ma nigdy tak, że jest szczęśliwy high life, a potem jest nie.
Czyli nigdy nie ma tak, że całe życie jest szczęśliwe.
Zawsze, bo to jest tak zwany rytm planet, wiemy, że to wszystko pracuje w cyklach. I przychodzą momenty właśnie takich kłopotów. Te kłopoty to są właśnie w momencie wtedy, kiedy planety te ciężkie utworzą tak zwane kwadratury, a więc ustawiają się pod kątem prostym do swoich miejsc urodzeniowych.
Co trzeba wtedy robić, kiedy przychodzą kłopoty?
Wiedzieć trzeba, bo to są tak zwane momenty wielkich transformacji i po pierwsze my psychicznie powinniśmy być przygotowani na to, że my wchodzimy w okres wielkich zmian. W związku z tym trzeba się do tego odpowiednio ustawić. Jak osoby są psychicznie słabe, to takie zmiany nas dobijają. Jakby odbierają nam chęć życia. O, jeśli my to wiemy, że to przejdzie tam, że to jest kwestia roku, dwóch, trzech, że to wszystko przejdzie i dalej zacznie się zupełnie inaczej układać. To ja psychicznie człowiek jest no, możliwy, prawda, wszystko wytrzymać, bo wiadomo, że tam za rok, dwa będzie lepiej. Taki okres to jest on między 40 rokiem życia a 45 rokiem życia. Każdy z nas ma bardzo trudny okres zmian i transformowania siebie, rodziny, zdrowia, pracy, domu, wszystkiego, wyglądu zewnętrznego. To wyraźnie tylko należy obserwować ludzi i poobserwować sobie, że rzeczywiście w tym okresie u ludzi wszystko się wywraca o 180 stopni.
U mężczyzn bardzo często zdarzają się zawały.
I u kobiet tak. Właśnie i właśnie jak się czyta.
To też nie jest przypadek.
Nie. Jak się czyta właśnie te nekrologii, to proszę poczytać, że właśnie w tym przedziale wieku najwięcej ludzi odchodzi. Właśnie od 40 gdzieś roku życia organizm nasz wewnętrznie zaczyna zmieniać cały system swój wydzielania hormonalnego.
Dlaczego tak wiele małżeństw się rozpada? Czy jest coś takiego jak niedopasowanie się ludzi, a decydują o tym gwiazdy? O tym za chwilę. Pan jest astrologiem. Jak pan ocenia tak zwane horoskopy i tak zwane przypisywanie pewnych cech dla lwów, dla wag, dla ryb? Czy pan uważa, że rzeczywiście ma sens czytanie horoskopu, że wagom zdarzy się w tym miesiącu na przykład ciekawa przygoda miłosna?
To jest po prostu, to jest tak zwana ta astrologia gazetowa. Ona jest podyktowana głównie sprawą rozrywki dla ludzi. Żeby to było przyjemniej czytać, tam ktoś psychicznie zostanie połechtany, że a tutaj coś mi się wydarzy. To się może wydarzyć no, 3, 4 osobom na 10 tysięcy.
Czy jest to bzdura, mówiąc krótko?
Jest to po prostu, jakby nie ma potwierdzenia. Te informacje zakodowane, właśnie tam podane w tych gazetach. W horoskopie jest około 300 cech. Każdy z nas funkcjonuje wszystkimi znakami, 12, a nie tym jednym. A tu jest mówienie tylko o Słońcu.
No właśnie, a jak pan ocenia na przykład to, że przypisuje się pewne cechy lwom? Pytają się czasami ludzie na przyjęciach spod jakiego jesteś znaku, a to wiadomo, to jeżeli jesteś taki i taki, no to oczywiście musisz być taki i taki. Jak pan to ocenia?
To jest 1/300 cecha.
1/300 cech.
Trzechsetna cecha, tak. Co, gdzie?
Czyli jeżeli ktoś się zapyta, że na przykład ktoś jest skorpionem i ma takie cechy, to jest po prostu nieprawda.
Nie tak. To jest 1 z 300, to jest bardzo malutko. To ja teoretycznie powiedziałem, tak naprawdę tam trzeba szukać te 80 tysięcy tych punktów genetycznych.
To skąd się to stało takie popularne?
Dlatego, że bierze się to stąd, że energia Słońca rzeczywiście jest najważniejszą energią związaną z funkcjonowaniem życia na Ziemi. W związku z tym ta energia jest najważniejszą. Dlatego tak jest brane, że aha, ten w znaku to jest taki i taki. To od razu daje jakby rzut, że on ma taki wygląd, bo albo ma dobre przyswajanie wewnątrz energii Słońca, w związku z tym jest ładnie wygląda, jest wysoki, zgrabny, wysportowany, a w innych znakach jest to zubożone. Są problemy z przyjmowaniem energii, a więc z budowaniem organizmu. No i potem oczywiście wiąże się to jakby z całym jego funkcjonowaniem. To jest kwestia nie tylko tu gruby, cienki, wysoki, ale to jest sprawa przecież mózgu.
Porozmawiajmy o sprawach męsko-damskich. Czy wierzy pan w to, że pewni mężczyźni i pewne kobiety no nie są sobie przeznaczeni, że ci ludzie nigdy nie będą ze sobą szczęśliwi, choćby z racji tego, że astrologicznie nie pasują do siebie?
Tak, i to każdy z nas wyczuwa. My pracujemy tą aurą. Ta aura, to promieniowanie nasze, Ono sięga i do 9 metrów i dalej. I każdorazowo człowiek, spotykając drugiego człowieka, to najpierw ten kontakt jest poprzez aury. I te aury od razu wiedzą. Sympatyczny, niesympatyczny. Miły.
To jest takie przeczucie, które się ma, prawda?
Tak, że my właściwie wszystko wiemy.
Spotykając drugiego człowieka.
Tak jak ja mówiłem, że w tych linii DNA jest ten program zakodowany, to tam są zakodowane wszystkie informacje.
A jak jest z seksem? Czy tam też...
Tak samo dokładnie. To są szczególny przykład tak zwanego horoskopu kontaktowego. To muszą być, jedna osoba musi uruchamiać u drugiej osoby odpowiednie punkty, a więc punkty tak zwane hormonalne.
Czyli przed pójściem do łóżka warto odwiedzić astrologa.
Ale to niekoniecznie, bo my po prostu wiemy. To jest to, że ja wchodzę do autobusu czy pociągu i tam ktoś siedzi daleko i od razu oczy lecą. Jest przekaz natychmiast informacji. O, miła, sympatyczna osoba.
Jako kapitan statku muszę zdradzić wam pewną tajemnicę. Otóż pan Galos postawił mi horoskop. Zgadzało się bardzo wiele. Znacznie ponad 50%. Może coś w tym jest. Nautilus Radia Z. Dzisiaj gościem Nautilusa jest prawdziwy astrolog. Czy może pan dać takie rady, takie konkretne, praktyczne rady? Na przykład, co z pana wiedzy wynika, jeżeli chodzi o jedzenie? Czy ma pan jakieś wskazówki, co jeść, jak jeść?
To znowu należy jakby kierować się swoim wewnętrzną potrzebą i intuicją. Z tym, że należałoby sobie jakby ukierunkować w ogóle proces jedzenia. Należy jeść. Oczywiście mięso możemy jeść, ale do tego powinniśmy jeść bardzo dużo warzyw i owoców. Proporcje są takie, że na 10 deko mięsa powinniśmy 90 deko zjeść warzyw i owoców.
Jeść często czy rzadko?
Jest to sprawa rytmu. Powinien być rytm zakodowany, z tym, że my go mamy wewnętrznie, bo to jest związane z wydzielaniem soków trawiennych. Bo nie jest tak, że my jemy i sok się wydziela, tylko odwrotnie. Wydziela się sok trawienny, do żołądka wchodzi i wtedy my dostajemy informację zwrotną do mózgu, mnie się chce jeść. I wtedy ludzie nie powinni tego lekceważyć i zjeść. Zjeść cokolwiek, nawet jedną kanapkę, ale zjeść. Nie wolno wtedy wprowadzać na przykład kawy, jakichś tam innych alkoholi, bo to powoduje potem duże kłopoty związane z nadżerkami, z wrzodami żołądka, dwunastnicy, trzustki. To jest bardzo...
Czyli pić mniej kawy. Tu szczególny apel do naszych słuchaczy w biurach.
Kawy w ogóle kawy się człowiek w ogóle nie powinien pić.
To ja zaczynam pić w takim razie od dzisiaj herbatę. A jeżeli chodzi o znajdowanie partnera życiowego, czy tutaj także kierować się intuicją?
Należy się kierować intuicją, z tym, że tutaj też należy odpowiednio obserwować. Ludzie mają tak zwaną tendencję do zatrzymywania chwili. My mamy takie życzenia, że jak coś się dzieje miłego, sympatycznego, to my chcemy, żeby to się działo bez przerwy.
A to nieprawda, bo to tylko stało się wtedy, tego dnia, w tym miejscu, z tą osobą i koniec. Ta sama sytuacja powtórzona z tą samą osobą jutro już jest inna, zupełnie inna.
Jakie wnioski w takim razie?
Po prostu sprawa uczuć jest bardzo sprawą poważną, z tym, że ona u nikogo nie trwa wiecznie. To jest związane z uczuciami, z przyjemnością. Uczucia są też podporządkowane właśnie planecie Wenus, która reprezentuje uczucia przyjemności i właśnie to spotkanie tej drugiej osoby to jest tak jak ciastko. To jest uczucie, to jest przyjemność, to jest słodycz. I my konsumując to uczucie tej drugiej osoby, a więc razem przebywając, poprzez dotykanie, całowanie, przytulanie się, my jakby swój organizm nasycamy. Następuje tak zwane znieczulenie do spraw uczuć tej osoby.
Czy to oznacza, że pana zdaniem nie ma wiecznej miłości?
Nie ma. Ona może by powtarzać się przez szereg lat. My miłość możemy spotkać mając lat 80.
Na pokładzie Nautilusa mówimy dzisiaj o astrologii. Naszym gościem jest znakomity astrolog Waldemar Galos. Proszę pana, czy pan w tej chwili z tą wiedzą jest panu łatwiej żyć? Czy pan dzięki temu dowiedział się czegoś, zrozumiał coś?
Właściwie zrozumiałem wszystko, bo wiem po pierwsze, jak ja funkcjonuję, wiem, jak ludzie funkcjonują dookoła. Na przykład mnie nic nie dziwi. Nie dziwi postępowanie.
Wojny pana nie dziwią? To, że ludzie się zabijają?
Tak. Też nie. Też nie, bo to są, rozumiem jakby funkcjonowanie państw, środowisk wielkich, ogromnych. Wiem, kiedy narasta agresja i kiedy ona musi być rozładowywana.
Czy ma pan jakąś prognozę dla Polski? Horoskop dla Polski? W kilku słowach, co się z nami będzie działo?
To znaczy my jeszcze będziemy podlegali takiej rzeczywiście bardzo głębokiej transformacji przez 8 lat.
8 lat to bardzo długo.
Jeszcze 8 lat, tak.
To bardzo długo.
A czy wiedząc to wszystko, życie nie stało się dla pana trochę nudne?
Nie. Astrolog właściwie jak obserwuje to, co się dzieje u ludzi i na świecie, traktuje to jak tak zwany szczególny przypadek medyczny. Bo to mi daje po prostu za każdym razem co? Potwierdzenie jakby wiedzy astrologicznej, a jednocześnie zadziwienie.
Mam nadzieję, że nasi załoganci dzisiaj dowiedzieli się wielu ważnych rzeczy, także o sobie, bowiem astrologia jest nauką bardzo ludzką i humanitarną. Jednak dziękujemy za udział w audycji naszemu gościowi, którym był pan Waldemar Galos.
Dziękuję uprzejmie.
Zapraszamy wszystkich do studiowania astrologii. No i cóż, zapraszamy także na pokład pewnego znanego statku o nazwie Nautilusa. On rusza już za tydzień o 11:10.
Nautilus Radia Z.